Blockspace.pl, portal społecznościowy sympatyków kryptowalut. Cześć, ja nazywam się Kacper Juraszek i witam Was na kanale BeInCrypto Polska. Dzisiejszym partnerem odcinka jest Blockspace.pl, portal społecznościowy dla sympatyków kryptowalut. Dziś przedstawię Wam szybkie skróty najświeższych wiadomości ze świata krypto. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Stellar pomoże Ukrainie w pracach nad CBDC. Popularny blockchainowy projekt Stellar podpisał protokół ustaleń o współpracy z Ministerstwem Transformacji Cyfrowej Ukrainy. Stellar pomoże Ukrainie w zbadaniu oraz rozwoju wirtualnych walut oraz CBDC. Natywna kryptowaluta projektu w dzień po ogłoszeniu zareagowała ogromnym wzrostem. Bitcoin przebija 35 tysięcy dolarów. Czy następne będzie 40 tysięcy dolarów? 6 stycznia Bitcoin osiągnął nowy rekord wszechczasów – 35 879 dolarów. Grudniowa sprzedaż przedmiotów NFT opiewa na 9 milionów dolarów. Niezamienialne tokeny cieszą się ostatnio dużym zainteresowaniem. W grudniu 2020 sprzedano grafiki oparte na NFT o wartości ponad 8,9 miliona dolarów. Glassnode. Bitcoin i Ethereum są zdrowe i będą rosły. Początek 2021 roku jest spektakularny na rynku krypto. Bitcoin ustanawia coraz to nowsze rekordy wszechczasów, a Ethereum zyskał 37% w ciągu jednego dnia. Potwierdza to pierwszy w tym roku tygodniowy raport Glassnode, najbardziej znanej platformy analizy on-chain. Dzienny wolumen handlu na Binance osiąga ATH. 24-godzinny wolumen handlu giełdy Binance ustanowił nowe ATH. Łączny dzienny obrót na platformie spot i instrumentów pochodnych wyniósł 80 miliardów dolarów. W sumie na całym rynku kryptowalut w ciągu ostatniej doby zawarto transakcje o wartości ponad 180 miliardów dolarów. Stablecoiny otrzymują zielone światło od amerykańskiego regulatora bankowego. Biuro Kontrolera Walut ogłosiło, że zezwoli amerykańskim bankom na korzystanie z publicznych łańcuchów bloków i stablecoinów jako infrastruktury rozliczeniowej w krajowym systemie finansowym. Justin Sun. Warren Buffett posiada 1 bitcoin i 2 miliony TRX. Justin Sun, założyciel kryptowalutowej platformy Tron, opublikował tweet, z którego wynika, że wbrew powszechnemu przekonaniu miliarder Warren Buffett posiada kryptowaluty. Sun w swoim poście stwierdził, że Buffett jest właścicielem jednego bitcoina i ponad miliona tokenów Tron. Petycja do Białego Domu w sprawie Ripple. Sytuacja firmy Ripple i jej kryptowaluty XRP nie wygląda najlepiej. W ostatnim czasie na łamach BeInCrypto Polska informowaliśmy o pozwie złożonym przeciwko Ripple Inc. i jej założycielom przez SEC. W dniu, w którym kapitalizacja rynkowa wzrosła o 60 miliardów, a Bitcoin osiągnął ATH na poziomie 33 300 dolarów, XRP stracił aż 5%.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Rozwinięcia wszystkich newsów znajdziecie w linkach w opisie filmu. Serdecznie zapraszam Was na naszego Telegrama, gdzie możecie przedyskutować o najnowszych wydarzeniach wspólnie z naszą społecznością. Zapraszam również na kanały Majka Satoshiego i Krypto Ekipy, gdzie znajdziecie dużo ciekawego i wartościowego kontentu o krypto i blockchainie. Jeśli mój film Ci się spodobał, zostaw po sobie ślad w postaci łapki w górę i komentarza. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco. Hej!